Siemanko, z tej strony sitr0x i witam was bardzo serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku na moim kanale. I witam was w materiale, w którym pokażę wam cztery gry idealne, gdy nie macie co robić. To są właśnie gry, w które dzisiaj zagramy i jeżeli wśród tych gier pojawi się chociaż jedna, której wcześniej nie znaliście, jeżeli będziecie chcieli widzieć kolejne odcinki z mobilnego grania, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, bo standardowo, jeżeli pod tym odcinkiem pojawi się siedem tysięcy lajków, ja od razu siadam, szukam dla was kolejnych gierek i nagrywam dla was kolejny odcinek. Także koniecznie zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli nie chcecie przegapić kolejnych gier na wasze telefony, walnijcie dzwoneczek, a ja tymczasem przechodzę do pierwszej gry w dzisiejszym odcinku. Ps, ps, możecie też zaobserwować mój profil na Instagramie i zostawić lajka pod ostatnimi zdjęciami. Link w opisie. A dzisiejszy odcinek zaczynamy od gry zatytułowanej Soul Knight. Jest to gierka kozacka, jedna z lepszych gier, w jakie chyba kiedykolwiek w ogóle grałem. Na pewno jedna z lepszych gier, jakie ostatnio miałem na swoim telefonie. I już wam pokazuję, o co w tej grze chodzi. Żeby rozpocząć grę standardowo musimy nacisnąć oczywiście na ekran. Naciskamy, jak widzicie, pojawia się tutaj jakaś tam animacja i jesteśmy teraz w menu głównym. Tutaj musimy wybrać naszego bohatera. Wielkie dzięki e, Kacper Harkiewicz za suba, piąteczka. Żeby wybrać swoją postać, wystarczy na nią kliknąć. Ja niestety póki co mam tylko jednego bohatera. Ty, tych bohaterów możecie odblokowywać albo za prawdziwe pieniądze, albo za e, tą walutę w grze. Ja w tej chwili mam pięćset siedemdziesiąt pięć tych takich e, diamentów. Jak widzicie, żeby odblokować alchemika potrzeba aż pięć tysięcy, także troszkę mi brakuje. Co prawda tą postać mam ulepszoną, bo jak widzicie ma ona już jedną gwiazdkę, ale żeby ulepszyć ją po raz kolejny potrzebuję znowu tysiąca diamentów. Jeżeli wybraliście już postać, to jak widzicie e, możecie tą postacią się poruszać. Tutaj mamy jakby taką e, maszynę do grania. W tej maszynie możemy spróbować swojego szczęścia. Możemy wydać pięćdziesiąt diamentów i zobaczymy, czy uda nam się coś wygrać. Jeszcze przyznam szczerze, ani razu tutaj nie grałem, ale chyba jednak nie było warto. Spróbujmy zagrać sobie jeszcze raz. Jeżeli teraz mi się nie uda, no to nie będę więcej e, próbował. Kto wie, może szczęście mi tutaj... Okej, tym razem e, poszczęści. Zobaczcie, czekajcie, bo miałem w sumie troszkę mniej monet, chyba coś wygrałem. Chociaż nie, miałem tych monet ponad pięćset, a teraz mam, no niestety, tylko troszkę ponad czterysta. Nie będę w takim razie tutaj grał, tylko przejdę, moi drodzy, do drzwi, naciśniemy na ten wykrzyknik w prawym dolnym rogu ekranu i zaczynamy. Jest to gierka, która dosyć mocno przypomina mi The Binding of Isaac. Możecie dać znać, czy wam również. Już wam pokazuję, jak ta gra wygląda. Jak widzicie, po prawej stronie e, mamy takie trzy podstawowe przyciski. Tutaj naciskając na ten największy przycisk, taki celowniczek, jak widzicie, strzelamy. Po lewej stronie mamy gałkę, którą się poruszamy i po prawej stronie te dwa pozostałe przyciski to zmiana broni. Tutaj, gdzie mamy ten pistolet, ja niestety mam tylko jedną broń, także nie dam rady pokazać wam, jak tą broń w tej chwili zmienić, a niżej mamy taki super strzał, powiedzmy. I teraz tak, jak widzicie, mamy tutaj em, każdą planszę podzieloną na komnaty. W każdej komnacie czekają na nas oczywiście przeciwnicy, nie tylko e, przeciwnicy w postaci e, jakichś tam bohaterów, ale również na przykład przeciwnicy w postaci kol kolców, które tutaj pojawiają się, proszę bardzo, na środku mapy. Jeżeli em, wejdziemy na te kolce, albo jeżeli damy się trafić przez któregoś z przeciwników, no to niestety, niestety tracimy życie. W lewym górnym rogu mamy informację, ile mamy życia, ile mamy jakby tej tarczy, ile mamy też e, tutaj many, także to wszystko możecie sobie bez problemu przetestować. Od czasu do czasu, jak widzicie, o Jezu, pojawiają się e, też takie skrzynki, w których znajdują się różne ciekawe przedmioty.
Po prawej stronie, tam pod tym przyciskiem do zatrzymywania gry, mamy również ym, taką minimapkę. Na tej minimapce możemy zobaczyć, które komnaty mamy już ym, jakby zaliczone. Te komnaty podświetlone na biało to są komnaty, w których już byliśmy, a komnaty podświetlone na szaro, no to komnaty, y, które jeszcze zostały nam tutaj do y, zwiedzenia. W każdej komnacie, jak widzicie, czeka na nas sporo przeciwników. Jak zabijemy wszystkich, mogą pojawić się kolejni i warto rozwalać też wszystkie skrzynki, które są tutaj w tych komnatach, bo w skrzynkach czasami znajdują się różne fajne przedmioty. Możecie zdobywać tutaj jakieś nowe bronie, na przykład jakieś nowych bohaterów, nowych pomocników. To wszystko będzie tutaj na was czekało. Możecie też zbierać po prostu zwykłe monety. Te monety będziecie mogli wydać w trakcie gry, bo w niektórych komnatach są um, poukrywani jacyś sprzedawcy. U tych sprzedawców możecie kupić sobie różne ciekawe itemy. Mo- mogą to być na przykład miksturki, mogą to być jakieś inne bronie, także to myślę też uda mi się wam zaraz pokazać. I zobaczcie, otworzyliśmy tutaj komnatę, w której mamy portal. Ten portal to jest już portal do kolejnego poziomu. Zanim do tego portala wejdę, to chciałbym zwiedzić jeszcze pozostałe komnaty. Bo jak widzicie na minimapie mamy tych komnat jeszcze do zwiedzenia aż trzy, także warto byłoby do tych komnat tutaj wejść. Jak widzicie, lata też z nami taki kotek. Nie wiem, czy teraz go widzicie, on jest o, obok mnie centralnie i ten kotek będzie nam oczywiście pomagał. Jego zadaniem jest tutaj też pokonywanie przeciwników, wspieranie nas w tych trudnych chwilach i również pomaganie nam walczyć z bossami, bo w tej grze co jakiś czas pojawiają się różne bossy. Nie wiem, czy uda mi się dzisiaj z jakimś bossem zawalczyć, bo te bossy są troszkę dalej, ja nie chciałbym też za dużo, za długo w tej gierce e, po prostu spędzać czasu, bo mam wam do pokazania jeszcze trzy gry, ale chciałem pokazać wam, o co mniej więcej w tej gierce chodzi. Póki co niestety nie mamy też innej broni. Otwieramy sobie skrzynkę, o i proszę bardzo, idealnie się złożyło, akurat jak powiedziałem, że nie mamy innej broni, to wypadła nam kusza. Teraz za pomocą tej kuszy będziemy mogli, jak widzicie, również strzelać w naszych e, przeciwników. Możemy sobie teraz, jak widzicie, wybierać, czy chcemy strzelać pistoletem, czy chcemy strzelać kuszą. No i wchodzimy do ostatniej komnaty na tym poziomie. Generalnie gra, ta, gra trwa tak długo, aż do momentu, gdy zginiecie. Jeżeli zginiecie, no to niestety game over, będziecie musieli zaczynać od nowa i zakończycie na tej komnacie, na której po prostu zginęliście. Potem zaczynacie znowu od pierwszego poziomu, znowu musicie e, przechodzić wszystkie te plansze, żeby dojść do komnaty, na której zginęliście. No i tym razem postarać się nie zginąć, bo jeżeli uda wam się przejść dalej niż byliście, no to oczywiście pobijecie rekordzik. Tutaj, jak widzicie, mamy też również jakieś skrzynki, beczki. To wszystko wa wa warto rozwalać, bo czasami są tutaj poukrywane e, jakieś bonusy. Tutaj mamy skrzyneczkę, dobra, jakieś monety też z tej skrzynki bierzemy. Ok, wszystko już rozwaliliśmy, wszystko rozwaliliśmy, także jak widzicie, cała plansza, cały ten pierwszy poziom już jest za nami, wszystko tutaj wyczyściliśmy i możemy iść w tej chwili do portalu. Idziemy do góry do portalu, naciskamy na ten wykrzyknik po prawej stronie i jak widzicie, moi drodzy, mamy do wyboru jedną z jakichś tam ulepszeń. Ja sobie wybiorę na przykład Czekajcie. O, dzięki Domin za suba. Ja sobie wybiorę to środkowe urozmaicenie, dzięki temu jakby potki życia będą bardziej efektywne. Wybieramy sobie to i jak widzicie po chwili pojawiamy się na drugim poziomie. Im dalej będziemy, tym oczywiście przeciwnicy będą coraz lepsi, tym coraz trudniej będzie nam tutaj przeżyć i naprawdę, uwierzcie mi, trzeba się w tej grze dosyć mocno postarać, ale tak jak mówię na początku, jest to jedna z lepszych gier, w jakie kiedykolwiek grałem. Żeby otworzyły wam się kolejne komnaty, no to oczywiście musicie wyczyścić tą komnatę pierwszą. Ja niestety w tej chwili, jak widzicie, jakimś cudem zginąłem. Mógłbym za dwieście diamentów um, dać sobie jeszcze jedną szansę, ale ja chyba nie będę już tego robił. Jak widzicie, mamy tutaj game over, mamy podsumowanie gry, pokazuje nam tam, ile czasu przeżyliśmy, ile monet zdobyliśmy, no i po chwili pojawiamy się znowu w tym naszym e, pierwszym podstawowym pokoju. I to była, moi drodzy, pierwsza gra w dzisiejszym odcinku. Według mnie gierka kozacka, jeżeli wam się podoba ta gra, strzelcie łapeczkę w górę. Ja tymczasem przechodzę do drugiej gry, która myślę będzie nie mniej ciekawa. Druga gierka już nam się uruchamia. Jest to gra zatytułowana Gentleman Ninja. Jest to gra bardzo prosta, chociaż powiem wam szczerze, że jak na tak prostą grę jest mega fajnie wykonana. W tej grze naszym zadaniem jest wcielenie się w jakiegoś ninja. Okej, tutaj mamy jakąś scenkę, pomijamy ją i teraz naszym zadaniem jest naciskanie odpowiednich przycisków. Mam, jak widzicie, tylko i wyłącznie dwa przyciski. Przycisk niebieski, który tutaj pozwala nam zabijać niebieskich przeciwników, oraz przycisk czerwony, który pozwala nam zabijać przeciwników czerwonych. Jeżeli źle naciśniemy, no to oczywiście nie uda nam się tego przeciwnika zabić i będziemy musieli próbować prawdopodobnie od nowa. W lewym górnym rogu mamy informację, ile punktów udało nam się już zdobyć. Jeden punkt to jest jeden zabity przeciwnik, także to też warto, żebyście wiedzieli, warto, żebyście o tym pamiętali. No i oczywiście standardowo, jak to w tego typu gierkach bywa, naszym zadaniem jest pobicie tutaj rekordu. Od czasu do czasu, jak widzicie, pojawia się również taka brama. Jeżeli pojawi wam się brama, brama, to musicie wtedy nacisnąć dwa przyciski w tym samym momencie, żeby ją otworzyć. Także to jest takie urozmaicenie. Powiem wam szczerze, że parę razy na tej bramie zginąłem, także wcale to nie jest takie proste, jak mogłoby się wydawać. No i im dalej jesteśmy, tym, jak widzicie, coraz trudniej się robi. W tej chwili mam już chyba rekordzik, tak mi się wydaje. Ja jakoś długo w tą gierkę nie grałem, ale jak widzicie, pięćdziesiąt cztery, pięćdziesięciu czterech przeciwników udało mi się w tej chwili zabić. Naciskając na kapelusz, tutaj w, lewy, w dolnej części ekranu, na środku ekranu, mamy możliwość wyboru innych bohaterów. I tych bohaterów odblokowujemy, wykonując misję. Tutaj mamy na przykład e, możliwość odblokowania tego e, kucharza w momencie, gdy zabijemy pięćset e, niebieskich przeciwników. Ja, jak widzicie, zabiłem w tej chwili stu czterdziestu dwóch, jeszcze troszkę mi e, tych przeciwników do zabicia tutaj zostało. Tutaj mamy na przykład e, możliwość odblokowania astronauty w momencie, gdy e, zabijemy pięćdziesięciu czerwonych w jednej rundzie i tak dalej, i tak dalej. Możecie sobie tych bohaterów odblokować, całkiem sporo ich, jak widzicie, tutaj jest, także myślę, że gierka jest dosyć prosta w swojej budowie, ale pozwoli wam na całkiem sporo, myślę, przy, przy tej grze zabawy. Wybierzmy sobie tego gościa, spróbujemy pobić po raz ostatni rekordzik, zobaczymy, czy mi się uda i będziemy lecieli do kolejnej gierki. Mój rekord to było chyba pięćdziesiąt cztery punkty. Niestety nigdzie tutaj nie można w trakcie gry sprawdzić, jaki był ten rekord. Nigdzie tutaj na ekranie nie pokazuje nam naszego najlepszego wyniku, ale myślę, że to nic. Myślę, że pięćdziesiąt cztery punkty to, to chyba ten wynik, który udało mi się przed chwilą zdobyć, o ile pamięć mnie nie myli, a często tak się zdarza. Mamy, jak widzicie, teraz dwadzieścia, trzydzieści już punktów. Dobra, trzeba troszkę przyspieszyć, bo jak widzicie, okej, coraz szybciej em, tutaj nam gra leci. Oczywiście im dalej jesteśmy tym, jak widzicie, gierka przyspiesza, tym coraz szybciej. Okej, rozwalają się te bloczki za nami, mamy rekord pobity, udało się ten rekordzik pobić. Zobaczymy, czy uda mi się dojść do stu punktów, bardzo fajnie by było, ale boję się, że może to być chyba delikatnie problematyczne. Jak widzicie, niestety teraz źle nacisnąłem, nie nacisnąłem dokładnie w tym samym momencie, zginąłem i wyskoczyła mi reklama. Tamtej reklamy nie mam zamiaru oglądać, także przechodzimy od razu do trzeciej gry w dzisiejszym odcinku. Dwie gry poprzednie i ta gierka również e, są dostępne i na urządzenia z iOS-em, i na urządzenia z Androidem, także każdy z was bez problemu będzie mógł w tą gierkę e, zagrać. Jedynym wyjątkiem będzie gra czwarta, gra ostatnia, ale za chwilę do tej gry przejdziemy. Zanim do niej przejdziemy, to skupmy się na trzeciej gierce zatytułowanej Rally Run. Jest to gierka bardzo ciekawa, troszkę przypomina mi e, Hill Climb Racinga, jeśli chodzi o na przykład otwieranie tych skrzynek, jeśli chodzi o parę innych też e, aspektów, ale zaraz pokażę wam, o co dokładnie tutaj chodzi. Żeby rozpocząć grę, naciskamy na ten zielony przycisk Enter i w tej chwili, moi drodzy, wybieramy sobie pojazd. W lewym górnym rogu mamy informację, na jakiej planszy będziemy grali. Mamy informację, że będą to góry i obok mamy jakby typ podłoża, po którym będziemy jechali. Mamy tutaj, jak, jak widzicie, dirt, czyli jakiś taki żwir oraz tarmac. Nie wiem kompletnie, co to jest, ale na podstawie tego, co tam mamy napisane, wybieramy odpowiedni e, pojazd. Możemy sobie wybrać na przykład em, ten czerwony, bo jak widzicie, on ma tutaj poniżej napisu power ma dirt, czyli on będzie idealnie sprawdzał się na żwirze, albo możemy wybrać ten zielony, który idealnie będzie sprawdzał się na tej powierzchni tarmac. Nie wiem, co to jest, muszę po odcinku to sprawdzić. Ja sobie wybiorę ten pojazd czerwony, naciskamy race i jak widzicie, mapa nam się już ładuje. Po chwili pojawiamy się na planszy, mamy tutaj dookoła nas kilku przeciwników, mamy informacje o różnych utrudnieniach, które nam się tutaj pojawiają i w tym momencie musimy nacisnąć na ten przycisk w momencie, gdy będzie go. Idealnie udało mi się to nacisnąć. I teraz tak, sterowanie w tej grze jest bardzo proste. Jedyne, co tutaj robimy, to przesuwamy naszym palcem w lewo lub w prawo. W zależności od tego, gdzie przesuniemy, tam będzie jechał nasz samochód. No i musimy starać się zdobywać jakby te błyskawice. Nie wiem, czy widzicie, ale w dolnej części ekranu, w dolnej części ekranu mamy jak, jakby taki kwadracik trzy na trzy. Ten kwadracik informuje nas, ile mamy błyskawic, błyskawic już zdoby, zdobytych. Jeżeli zdobędziemy na przykład trzy błyskawice w pionie lub w poziomie tego samego koloru, to zdobędziemy wtedy przyspieszenie, zdobędziemy bonus i dzięki temu będziemy mogli jakby szybciej wyprzedzić naszych przeciwników i dzięki temu szybciej również dojechać do mety. Zbieranie tych błyskawic jest dosyć łatwe do ogarnięcia, bo zobaczcie, zbierając te błyskawice, jakby jadąc na pasie, na którym mamy już jakieś błyskawice zdobyte, będą one leciały w górę, a jeżeli zmienimy pas, na przykład zobaczcie, mam teraz dwa różowe na dole, nie udało mi się wam teraz tego niestety pokazać, także zaraz to zrobię. Nie udało mi się wygrać, także spróbujmy sobie zagrać. Jeszcze raz wybieramy sobie ten sam samochód i mam nadzieję, że tym razem uda mi się wam dobrze wytłumaczyć, o co z tymi błyskawicami chodzi. Znowu mamy informację, że musimy na to uważać, bla bla bla. Naciskamy przycisk w momencie, gdy będzie go. Idealnie udało mi się nacisnąć i próbujemy zebrać błyskawicę. Tutaj mamy zmianę koloru. Dobra, mamy zieloną błyskawicę, teraz będzie ona w prawym dolnym rogu. I teraz tak, musimy albo czekać, o, na kolejną błyskawicę na tym pasie, albo zmienić pas i zdobyć kolejną błyskawicę. Jak widzicie, teraz zdobyłem błyskawicę na lewym pasie i dzięki temu błyskawica pojawiła się właśnie po lewej stronie kwadracika. Znowu udało mi się to zebrać ym, po lewej stronie, tutaj mamy znowu po prawej stronie i teraz jak będzie po prawej lub po lewej, no to będziemy mieli dodatkowy bonusik. Nie udało mi się niestety teraz tamtego zdobyć. Tutaj mamy, okej, dwa, proszę bardzo, e, idealnie zielone, dwie zielone błyskawice, udało się je zdobyć, także uda, uda mi się też przegonić chyba niektórych przeciwników. Teraz niestety walnąłem w tą, okej, przeszkodę, przez co straciłem troszkę czasu. No i gierka, jak widzicie, jest dosyć ciekawa. I sterowanie w tej grze jest też bardzo proste, bardzo intuicyjne, to myślę, że chwilę pogracie i z pewnością sobie tą gierkę ogarniacie. Jestem w tej chwili piąty, nie wiem dlaczego tak słabo mi idzie. Przed nagraniem jakoś lepiej mi to szło, lepiej, szybciej wygrywałem, łatwiej było mi zdobywać tutaj nowe pojazdy, ale chyba najwyraźniej na nagraniu troszkę się stresuję. Naciskamy sobie End Now. Jak widzicie, okej, mamy podsumowanie, mamy u góry informację, że jak zdobędę, jak wygram jeszcze Um, chyba cztery razy, albo jak zdobędę cztery gwiazdki, to uda mi się odblokować jakąś wielką skrzynkę. No i z tych skrzynek też, proszę bardzo, mogę sobie otworzyć ją na przykład teraz za diamenty. Z tych skrzynek otrzymujemy i dodatkowe monety, i dodatkowe, jak widzicie, pojazdy. Także tak to e, tutaj wygląda. Gierka bardzo fajna, bardzo ciekawa. Myślę, że również warto, żebyście sobie ją ściągnęli, bo jest to gierka nowa, gierka, której prawdopodobnie wasi znajomi jeszcze nie, nie widzieli. To była trzecia gra w dzisiejszym odcinku i przechodzimy teraz do ostatniej, czwartej gry. A czwarta gierka w dzisiejszym odcinku jest to gierka zatytułowana sto procent A Memory Challenge, czyli gierka, w której będziemy jakby starali się ćwiczyć naszą pamięć. Ta gierka jest dostępna niestety tylko na urządzeniach z iOS-em, chociaż widziałem, że na Androidzie jest praktycznie identyczna podróbka. Ja wstawię wam do opisu, do, do opisu link do tej podróbki, tak żebyście mogli sami ją przetestować. Ja na Androidzie niestety nie mam jak tego póki co zrobić, także pokażę wam tą gierkę właśnie na iOSie. I teraz tak, naciskając sobie play, jak widzicie, pojawiają nam się różne kwadraciki. Mamy tutaj, naszym zadaniem jest zapamiętanie tych kwadracików, które się odsłaniają. I po chwili, w momencie gdy znikną, naciśnięcie na kwadraciki, na te, które to były. Czyli jeżeli zobaczcie, tutaj pojawiły nam się po ukosie kwadraciki, naciskamy na to i jeżeli uda nam się wszystkie kwadraciki dokładnie zapamiętać, a potem dokładnie odsłonić, no to mamy poziom zaliczony. W górnej części ekranu mamy informację, ile procent udało nam się już mapy przejść. Im dalej będziemy, tym jak widzicie, coraz więcej tych kwadracików się na ekranie pojawia, tym coraz trudniej jest to wszystko tutaj zapamiętać. Dobra, to chyba było coś takiego i w prawym górnym rogu dokładnie udało mi się to zapamiętać. Jak widzicie, no wcale nie jest to takie proste, jak mogłoby się wydawać. czterdzieści jeden procent, ok, dobra, czterdzieści dwa procent, zapomniałem o tym ostatnim, ale na czuja udało mi się na szczęście, ok, to zdobyć. I teraz robimy to samo tutaj. Proszę bardzo, pięćdziesiąt dwa procent, jeszcze trochę i chyba pobiję rekordzik, tak mi się wydaje. Dobra, robimy coś takiego.
Okej, i no niestety, jak widzicie, teraz źle zapamiętałem, przegrałem, wyskoczyła mi reklama, wyłączamy ją i uwaga, mamy pięćdziesiąt dziewięć procent. Nowy rekordzik, udało mi się ten rekord pobić i im dalej będziecie grali, tym więcej te, tego typu poziomów tutaj będzie na was czekało. To było tak naprawdę tyle, co ta gierka oferuje. Jeżeli przejdziecie te pierwsze podstawowe poziomy, to potem będziecie mieli poziomy trudniejsze, także gierka jest dosyć mocno rozbudowana. Jeżeli uda wam się zdobyć sto procent, no to podziwiam, ja z pamięcią niestety mam, jak widzicie, delikatne problemy i dlatego nie udało mi się tego rekordu jeszcze jakoś tam bardziej pobić. I to było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy materiał. Mam nadzieję, że gry, które wam pokazałem, wam się spodobały. Jeżeli tak, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, a jeżeli czekacie na kolejne odcinki, zasubskrybujcie mój kanał, klikając w tą oto ikonkę. Po bokach macie dwa filmy, które w wolnej chwili możecie obejrzeć. Raz jeszcze dziękuję wam bardzo za uwagę. Życzę wam wszystkim udanego dnia, udanego tygodnia, udanego weekendu, w zależności od tego, kiedy to oglądacie. Trzymajcie się i do zobaczenia już wkrótce w kolejnym odcinku na moim kanale.